I te dokumenty na ten temat w tej książce są zawarte, czyli cztery rodzaje propagandy wokół Powstania Warszawskiego. To są rzeczy często dla ludzi postronnych, mało zorientowanych, po prostu szokujące. Ale jest. I do tego mamy też różnych ludzi, którzy chcą na tym, nie wiem, interes polityczno-teologiczny, finansowy zbić. No i takim przypadkiem jest mój ulubieniec, Marian Kowalski, którego serdecznie pozdrawiamy za to, co robi, ponieważ on coraz więcej ze swoim Rebbe poświęca czasu mojej osobie, przez to mają mniej czasu na atakowanie innych. Ja jestem odporny. On wymyślił i głosi to od pewnego czasu, że jest autorem, to jest jego autorski pomysł, że były dwa powstania warszawskie. Pierwsze powstanie w getcie i on to jeszcze tego swojego śpika tak ociera, tak on się wzrusza przy tym. Dwa powstania warszawskie, pierwsze żydowskie, drugie polskie i to są wszystko polskie powstanie i tak dalej. On to wymyślił, tylko człowiek jest niezorientowany, nie czyta, nie wie. To jest narracja zachodnia od kilkudziesięciu lat. Powstanie żydowskie, powstanie warszawskie jest utożsamiane. Albo są dwa, albo jest jedno żydowskie, albo są dwa żydowskie, bo nawet już do takich skrajności dochodzi. Tylko my o tym nie wiemy, dlatego że tym się tak naprawdę nikt nie zajmuje. A powinniśmy się tym zajmować, bo to jest groźne. Jeśli przywódcy państw zachodnich są przekonani, że w Warszawie było powstanie żydowskie, a nie było powstania warszawskiego, ale jeśli było, to było to gorsze, to tak właśnie te, które doprowadziło do katastrofy, do zniszczeń, tak jakby to pierwsze nie doprowadziło, to w ten sposób to jest ta propaganda wokół nas bardzo żywotna i osłabia w sumie ten etos narodowy, bo my nie mamy się czym pochwalić, nie mamy właściwie za sobą nic, nie mamy przeszłości. A to, co jest, to jest wstydliwe i powinniśmy się tego w jakiś sposób wyprzeć. Takich ludzi jest oczywiście więcej. To przedtem to, co zrobił Piotr Zychowicz w książce Obłęd 44. Ja tej książki do pisania swojej nie czytałem, dopiero jak skończyłem właściwie podstawową rzecz, czyli zamknąłem książkę, wtedy sięgnąłem do tej lektury, żeby zobaczyć, co jest, bo mnie to kusiło, żeby wcześniej wiedzieć, ale bałem się, że będę się cały czas do tego odnosił, jakieś tam, ale te polemiki inne nie są wskazane i zostawiłem sobie to na sam koniec. Jestem zszokowany, jak płytka jest ta książka, jaka jest nieznajomość źródeł przez autora i jak potrafił